Cześć, dzisiaj gadam do Was z offa, nie z tego samochodu, który właśnie widzicie, B M W i trzy, które w dosyć taki zabawny sposób się uruchamia i ten samochód w ogóle sam w sobie jest dosyć zabawny i taki ekscentryczny, można powiedzieć. Jest nietypowy nie tylko z zewnątrz, ale i również w środku ten samochód pokazuje taką zupełnie nową filozofię robienia samochodu, czyli tam, gdzie widzicie pod szybą ten materiał, to jest na przykład P E T. Jak się dowiedziałem, tutaj gdzieś skóra, drewno. Ten samochód nie przypomina żadnego innego samochodu z portfolio właśnie tej bawarskiej marki. Przejechałem się nim tak dosłownie kilkanaście, może kilkadziesiąt kilometrów, nie wiem, może trzydzieści, czterdzieści, czterdzieści kilometrów zrobiłem tym samochodem. I to była zarazem moja pierwsza wycieczka samochodem w pełni elektrycznym, nie hybrydą. Brałem ten samochód, ale oczywiście nie zastanawiam się i nie rozważam zakupu jego ze względu na to, że zasięg nawet z tym range extenderem, czyli silnikiem spalinowym gdzieś tam z tyłu w bagażniku schowanym, no, nie są to takie wartości, które pozwalają mi na przykład na przejechanie odcinka czterystu kilometrów, ponieważ ten silnik spalinowy, który jest połączony jest z bakiem chyba ośmiolitrowym, który to z kolei wydłuża ten zasięg o powiedzmy sto do stu pięćdziesięciu kilometrów maksymalnie. Same baterie to mniej więcej też jest stuwa, ale podejrzewam, że nie na autostradzie i nie podczas używania tempomatu, który jest na sztywno ustawiony na sto trzydzieści kilometrów na godzinę. Tutaj sobie wykręcam po rondzie Marsa i też odkrywam przy okazji, że nie trzeba wcale wciskać pedału hamulca, żeby zatrzymywać się tym samochodem, ponieważ odzysk siły kinetycznej jest tak duży, że samochód po zdjęciu nogi z samego pedału przyspieszania włącza z tyłu czerwone światło i po prostu najzwyczajniej w świecie hamuje, odrywa plecy od fotela i jest to naprawdę bardzo wydajny sposób odzyskiwania energii. Tutaj będę za chwilę blurować prędkościomierz, żeby wam nie pokazać, jak bardzo <laughs> się rozpędziłem tym samochodem na bardzo krótkim odcinku i faktycznie moment obrotowy jest bardzo duży, większy niż w moim trzy G T, co jest też takim dosyć fajnym uczuciem w sytuacji, kiedy nie mamy czegoś takiego jak skrzynia biegów, czyli ten moment obrotowy jest dostępny właściwie w każdym przedziale prędkości. I tutaj właśnie spuściłem nogę z hamulca i jak zobaczycie, <laughs> bardzo szybko ten samochód potrafi wytracać prędkość, ale też bardzo szybko przyspieszać do prędkości takich no nie do końca zgodnych z przepisami. I o dziwo ten samochód jest bardzo wygodny mimo dwudziestocalowych kół i jest komfortowy, powiedziałbym, podobnie jak chyba trójka G T, o co wcale ten samochód Niełatwo jest podejrzewać. No ale w tej sytuacji okazało się, że jest naprawdę bardzo fajnie, bardzo wygodnie, bardzo dużo miejsca jest, no i jakość zawieszenia, a właściwie jego pracy jest też na bardzo wysokim poziomie. Podobnie jak wykończenie wnętrza, co Wam za chwilę pokażę. Póki co trzeba się cieszyć jazdą, która jest taka, no można powiedzieć, zachowana w klimacie i tej całej filozofii prowadzenia samochodów z logo B M W, czyli bardzo dobre zachowanie w zakrętach, bardzo fajny układ przeniesienia siły z kierownicy na koła, czyli generalnie cały układ kierowniczy jest bezpośredni i taki, można powiedzieć, wręcz sportowy. I tutaj też właśnie można doszukiwać się takich, no nieco właśnie sportowych wrażeń. Nie mówię tutaj właśnie tylko o tym przyspieszeniu i fajnym momencie obrotowym, ale także o odczuciach z obcowania z tym samochodem, kiedy to naprawdę wiemy, że to my prowadzimy ten samochód. A tutaj właśnie jest zilustrowany odzysk energii, czyli podobnie tak jak u mnie w B M W, jednakże u mnie ładuje się tylko akumulator z instalacji elektrycznej samochodu. Tutaj akumulatory te, które zasilają silnik elektryczny podczas jazdy i tutaj bardzo łatwo jest zyskać dodatkowe kilometry dzięki odzyskowi siły hamowania. Najlepiej jest właśnie to robić podczas zjazdu na przykład z góry, tak jak widzieliśmy przed chwilą. I tutaj kolejny szybki test przyspieszania <laughs> i bezszelestnie faktycznie ten samochód <laughs> bardzo szybko jest w stanie osiągnąć osiemdziesiąt czy tam sto kilometrów na godzinę, chociaż jego prędkość maksymalna, z tego co pamiętam, to jest sto trzydzieści. Zależy też w jakim trybie. W Eco Pro jest nałożony limit na sto dziesięć. No i właśnie teraz będę miał okazję, żeby obejść i trójkę dookoła i nieco pokazać Wam ten samochód z zewnątrz. Być może nie każdy mógł spotkać ten statek kosmiczny na swojej drodze i wygląda ten samochód naprawdę <laughs> bardzo zabawnie i robi sporo wrażenia, spore wrażenie robi na, na przechodniach, zwłaszcza na kobietach, do których podejrzewam, że ten samochód zwłaszcza jest dedykowany. To, co okala ten samochód, czyli karoseria, to w, w rzeczywistości jest tworzywo sztuczne. Nie wiem jakie, ale w każdym razie nie jest to metalowe nadwozie i dzięki niemu też jest redukowana masa własna samochodu, która nie wiem ile w tej chwili wynosi. To, co jest fajne z bajerów, to oczywiście sposób otwierania tylnych drzwi i to, w jaki sposób dostajemy się na tylną kanapę. <laughs> Musicie przyznać, że dosyć oryginalne rozwiązanie, które wygląda dosyć ciekawie na ulicy i ja z czymś takim się jeszcze osobiście nie spotkałem podczas eksploatacji różnego rodzaju samochodów. Jak widzicie, sama bryła tego pojazdu jest bardzo, bardzo taka zzipowana i kształty są dosyć charakterystyczne jak na auto klasy B, to chyba będzie klasa B, bo gabaryt, przynajmniej gabarytowo, jeżeli chodzi o ten samochód, jednakże nie czuć tego wewnątrz, bo tak jak wam mówiłem, przestrzeni jest całkiem sporo i też jadąc tym samochodem ma się wrażenie, że nieco góruje się nad innymi pojazdami, siedzi się stosunkowo wysoko, aż niepozornie wysoko jak na taki samochód. Mówiąc o samym wnętrzu, tutaj jest skóra i to jest jedna z wyższych wersji wyposażenia tego wnętrza. I wygląda to dosyć ciekawie nawet w połączeniu z tymi materiałami z odzysku, które widzicie na podszybiu i też po bokach drzwi. Mnie to, <laughs> powiem wam szczerze, urzekło, jednakże stylistycznie aż tak bardzo mi się nie podoba i podejrzewam, że też wielu innym nie przypadnie do gustu ten sposób wykończenia, taki proekologiczny, bardzo, no trzeba po prostu mieć takiego ducha ekologii w sobie, żeby, żeby nadawać na tym samym, nadawać na tych samych falach, co konstruktorzy B M W. Jeszcze możemy zajrzeć sobie do bagażnika, który w, no, teoretycznie nie jest aż taki mały i myślę, że jest to o niebo większy bagażnik niż znajdziemy chociażby w Matizie albo w innych samochodach segmentu B. Więc tutaj przy, przynajmniej bym nie rozpaczał. Jak widzieliście, pod spodem znajdują się chyba akumulatory. Gdzieś tutaj jest jeszcze upchany ten silnik ze skutera B W, dwucylindrowa jednostka, która ma doładowywać akumulator w sytuacji, kiedy zabraknie nam po prostu energii tej, którą czerpaliśmy z gniazdka. Samochód ładuje się w okolicach sześciu godzin, co starcza na mniej więcej sto kilometrów. W moim przypadku na cztery dni mniej więcej, w przypadku tylko i wyłącznie miejskiej jazdy, no bo tak jak wam mówiłem, na trasę zabierania tego samochodu mija się z celem, musielibyśmy mieć ze sobą kanister do range extendera, który łyka osiem litrów na każdą setkę, a właśnie tyle wynosi zbiornik paliwa tego samochodu, osiem litrów, czyli co sto kilometrów musielibyśmy witać na stacji, a na niektórych autostradach no niestety, ale e, ciężko jest uświadczyć stacji benzynowej e, co sto kilometrów. Właśnie z tego względu, mimo e, zauroczenia tym samochodem, jeżeli chodzi o takie gadżeciarstwo, no nie wybrałbym go, tym bardziej, że ten egzemplarz kosztuje chyba dwieście szesnaście tysięcy złotych, więc tutaj robi się dosyć drogo jak za miejskie autko. <clears throat> Chociaż jako drugie, jeżeli bym naprawdę nie miał co robić z pieniędzmi, jako drugie miejskie byłby to fajny zakup i dla gadżeciarza myślę, że jest to wręcz marzenie, tym bardziej dla kobiety gadżeciarza. I no, ta wycieczka generalnie moim zdaniem dużo mnie nauczyła, przynajmniej po raz pierwszy miałem możliwość przejechać się czymś, co jest zasilane tylko i wyłącznie na prąd. Tutaj widzicie, jest wada na pewno tego samochodu, czyli kamera umieszczona bardzo nisko na zderzaku, niczym nie przysłonięta, która na pewno będzie się bardzo szybko brudziła. Zapamięta- zapomniałem też zapytać, jak tutaj jest w przypadku jazdy zimowej, czy taki, czy takie akumulatory tracą sporo wydajności na przykład na mrozie i czy mogłoby się okazać, że zasięg ze stu kilometrów niejako wyparowuje i zostaje nam tylko do dyspozycji osiem dyszek. Więc no, sporo pytań, jeżeli chodzi o tego typu samochód. Wiem, że też trochę ich jeździ po Warszawie, zwłaszcza po Wilanowie, więc no, pewnie klient na tego typu samochód się znajdzie, jednakże no, nie oczekujmy tutaj jakiegoś wielkiego sukcesu rynkowego. Jest to taki niszowy produkt, który pozwala się na pewno wyróżnić na drodze, no i który dla gadżeciarza będzie wręcz stworzony i będzie dawać mu naprawdę mnóstwo przyjemności z jazdy, chociaż no, obiektywnie trzeba przyznać, że ten samochód naprawdę no, potrafi udobruchać kierowcę i, i naprawdę bardzo fajnie się prowadzi. Jest to coś niecodziennego i dlatego też byłem ciekaw w ogóle i trójki. Byłem ciekaw, w jaki sposób użytkuje się tego typu auto. Na pewno troszeczkę inaczej się prowadzi, jeżeli chodzi o e, operowanie gazem e, i zwłaszcza hamulcem. Na pewno osoby, które będą miały nieco więcej doświadczenia zdobytego wraz z kilometrami i trójką, w pewnym, w pewnym czasie, po pewnym czasie nie będą korzystały z hamulca w ogóle, chyba tylko w awaryjnych sytuacjach, bowiem można idealnie wycyrklować ten moment, kiedy należy odpuścić po prostu gaz i dojechać, zatrzymać się przed światłami czy tam przed innym e, samochodem. No tym bardziej myślę w korku jest to fajna propozycja dla tych, którzy chcą być eko, chociaż podejrzewam, że no używanie klimatyzacji czy też ogrzewania zabija zasięg dosyć mocno, więc też jesteśmy uzależnieni nie tylko od przejechanych kilometrów, ale także od czasu pracy tego samochodu. Jak widzicie, też fajnie, że tutaj pomyślano o tych bezramkowych drzwiach, które w dosyć, no generalnie jeżeli ktoś lubi bezramkowe drzwi, to, to będzie na pewno ucieszony takim rozwiązaniem, które no być może nie jest do końca praktyczne, ale naprawdę fajnie podkreśla, podkreśla pewne być może sportowe aspiracje tego plastikowego samochodu. <laughs> Bowiem tutaj właśnie teraz dochodzę do wniosku, że faktycznie jest to mydelniczka i że, i że być może sposób usuwania wszelkich zadrapań, rys, uszkodzeń parkingowych będzie bardzo prosty, bo po prostu będzie wymieniać dane segmenty plastikowe. No, jeszcze rzut okiem na, na felgi dwudziestocalowe o bardzo niskim profilu, które prawdę mówiąc wydawałoby się, że są niekomfortowe, a w rzeczywistości okazało się zupełnie inaczej. No, bardzo fajna wycieczka i też bardzo fajny samochód, ale nie dla mnie.